Nagrywa się to. cztery, pięć. Siemanko, witajcie. Jest tutaj dzisiaj ze mną nasza główna gwiazda dzisiejszego odcinka, czyli Honda C B R F... Kurwa. Honda C B R sześćset F cztery i Sport z dwa tysiące dwudziestego roku, tak kurwa, z dwa tysiące drugiego roku. Przetestujemy sobie dzisiaj ten motocykl, opowiem wam e, w sumie e, cokolwiek o nim, cokolwiek wiem, cokolwiek zdążyłem już przez te dwa lata y, doświadczyć, bo mam ją dwa lata, mam ją od marca dwa tysiące dziewiętnastego roku. Dzisiaj mamy dwunastego maja dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, mamy już ją ponad dwa lata i e, wydaje mi się, że coś jestem w stanie na jej temat powiedzieć. Tak jak mówiłem, z dwa tysiące drugiego roku w wersji Sport z tak jakby osobną kanapą dla kierowcy i pasażera, bo wersja tak jakby bez sporta, czyli bez tego, ma po prostu jedną dużą kanapę i wydaje mi się, że to jest naprawdę spoko. Ja mam ją w kolorze srebrnym, czerwona mi się jakoś tak nie za bardzo podobała, a miałem okazję kupić czerwoną. Wziąłem srebrną, w sumie nie żałuję, bo naprawdę mi się podoba. Jest tu jakiś e, wydech Akrapowicz, ale w sumie to od samego początku nie wiem, czy on jest oryginalny. Niby z różnych źródeł i od paru osób dowiedziałem się, że jest, jest oryginalny. Nawet kolega mikkser e, mówił, że jest bardzo dobrze zachowany, także no nie wiem, no może, może faktycznie jest oryginalny, naprawdę brzmi spoko. Bardzo mi się podoba. Jest pusty w środku, nie ma tu nic. <laughs> Moc sto jedenaście koni. Mam w niej zamontowane takie kierunkowskazy, takie o. Ech, troszkę jest upierdolona, ale to tam. Mam kierunkowskazy. Oryginalne wyglądają tak średnio. Ja ich nie zakładałem w sumie, bo takie już, takie już były, jak kupiłem. Tak samo były też i crashpady, nie przydały mi się ani razu. Całe szczęście. No i jakieś tam takie pierdoły, co tu jeszcze, te klamki e, zmienione z funkcją regulacji, to też jest naprawdę spoko. No i wydaje mi się, że tu nic więcej innego nie ma, co bym mógł powiedzieć. Ogólnie to jest mój pierwszy motocykl, przejedziemy się może. Ogólnie to jest mój pierwszy motocykl, który, który nie bierze oleju ani trochę od samego początku, bo od wymiany do wymiany, jak wymieniam co roku, to no po prostu jest maksimum. Nie jest przez ten rok dolewane nic, po prostu zero. Nigdy tak w motocyklu nie miałem, a jeździłem też innymi motocyklami. Przebieg mamy trzydzieści cztery tysiące, podobno oryginalny, chociaż wszystkie dzisiaj są oryginalne przebiegi. Także no.
Ale jest kurwa gorąco, masakra. O, może posłuchajcie sobie, jak to chodzi. Ja wam trochę podejdę, żeby lepiej to było słychać bliżej mikrofonu. Naprawdę jest super. Brzmi to po prostu mega. No nie, jest, jest sztos. Dobry kierowca. Yy, dobra, przejedziemy się. Z takich rzeczy tu na wyświetlaczu, no co? Przebiegi, yy, pierwszy, A, B. Yy, nie ma tu w sumie nic więcej. Godzina yy, i temperatura. Przy stu, yy, mamy teraz osiemdziesiąt siedem stopni Celsjusza. Przy sto sześciu, sto pięć czy sto sześć, jakoś tak? Chyba sto sześć. Uruchamia się wentylator. I powiem wam, że on w tym motocyklu uruchamia się naprawdę bardzo rzadko. Mamy dzisiaj trzydzieści stopni prawie, dwadzieścia dziewięć chyba, dwadzieścia osiem, dwadzieścia dziewięć. Nie załączył mi się ani razu, odkąd wyjechałem z domu, a jeżdżę już czterdzieści minut. Także no, to jest naprawdę spoko. Jeździłem G S X R-em z dwa tysiące dziewiątego roku od Marcela. O ile dobrze pamiętam, on jest z dwa tysiące dziewiątego roku. No to Marcel, nie obrażaj się, ale twój Gix to ten wentylator włącza się tam co chwilę. No teraz temperatura dochodzi do dziewięćdziesiąt sześć, było przed chwilą, już spadło na dziewięćdziesiąt pięć. No i nie pójdzie raczej w górę, już spada dziewięćdziesiąt cztery. Także to jest naprawdę spoko. On się dopiero załączy gdzieś tam, jak jedziemy sobie po... stoimy gdzieś w korku czy coś na jedynce, powoli tam przesuwamy się do przodu czy coś. Motocykl ma sto jedenaście koni. Jak na te sto jedenaście koni, no to yy, trzeba przyznać, że wszystkie R sześć, G S X R-y, no nie wiem, jakieś Kawasaki, Ninja, yy, no wszystkie takie motocykle powiedzmy z tego roku i troszeczkę nowsze, no mają przynajmniej te dziesięć piętnaście koni więcej i czuć, że są minimalnie mocniejsze, ale powiem wam, czy to jest aż takie potrzebne. Mi na przykład to nie jest zupełnie potrzebne. Lubię sobie pozapierdalać, nie mówię, no ale teraz jest gorąco, upał, ja w krótkim rękawku jeżdżę, także no ja tu sobie dzisiaj tak jeżdżę bardziej e, turystycznie, że tak powiem, po pięćdziesiąt sześćdziesiąt na godzinę, ale jest naprawdę kawał zapasu mocy.
I da się naprawdę tym motocyklem przypierdolić, a tam osiągnięcie dwustu kilometrów na godzinę to nie jest żaden problem. Jeździłem kiedyś też na R sześć i R sześć, jeżeli chodzi o oddawanie mocy, ona jest mocniejsza, ale R sześć, żeby się tak naprawdę rozbujała tak dosyć, to trzeba ją naprawdę wkręcić na obroty. Ona na początku jest słaba, tutaj jest troszeczkę inaczej, ona jest, ten motocykl też jest słaby na początku, ale nie jest to aż takie jak w R sześć, zobaczcie. Ta moc jest bardzo liniowo oddawana, a takiego powera dostaje około ośmiu tysięcy obrotów. Także jest naprawdę sztos. Następna sprawa, pozycja. Pozycja. Tutaj znowu możemy porównać się do innych motocykli, bo ja i siedziałem na, na G S X R-ze, na Kawasaki, na R sześć R J piętnaście, na, na starej R sześć, na różnych sportowych sto dwudziestkach piątkach, trzysetkach. Troszeczkę też tymi motocyklami jeździłem i mogę wam śmiało powiedzieć, że pozycja najlepsza była w tej C B R C. Najbardziej jest wygodnie, najbardziej po prostu jest taka pozycja wyprostowana. Podnóżki też są umiejscowione, te podnóżki są też umiejscowione w lepszym miejscu, jak na przykład w Gixie. W Gixie ja miałem takie wrażenie, że one są jakoś dziwnie za wysoko i te nogi też miałem tak, no nie wiem, po prostu takie moje osobiste odczucie. Także to na plus. Pogadajmy teraz o minusach, jak cały czas, jak cały czas ją tak zachwalam i tak dalej. Nie wiem, czy w każdym egzem-, czy w każdych egzemplarzach tak jest, ale w moim na przykład to jest też często spotykany problem w R sześć starszych, nie w R J jedenaście, tylko w tych starszych, w tych poprzednich modelach, że wypada dwójka. I powiem wam, że u mnie też się to czasami zdarzy. Też czasami dwójka lubi wypaść, ale nie wiem, czy po prostu to jest z, z tym motocyklem coś nie tak, czy ogólnie coś jest z tymi motocyklami nie tak. Co jeszcze, co jeszcze? Spalanie. Spalanie w okolicach, <laughs> powiem wam tak, spalanie między sześć litrów a dziesięć litrów, w zależności tego, jak jeździcie. Ja dzisiaj zatankowałem motocykl, przejechałem od, yy, od stacji już osiemnaście kilometrów. Zawsze jak tankuję, to kasuję sobie ten mały licznik. Bak ma szesnaście litrów, przejechałem na jednym baku dwieście dziesięć kilometrów, czyli mi spala około ośmiu litrów na sto kilometrów, także też bez tragedii. Jeżdżę tak, no, jak widać, no, generalnie jeżdżę wolno, czasami też lubię sobie poprzypałować gdzieś trochę, ale to tak, raz tak, raz tak, także T osiem jest takie w granicach, jeszcze powiem, przyzwoitości. Jest też w tym motocyklu dosyć twarde zawieszenie, znowu porównując się do innych motocykli, że jest taki, taki sztywny według mnie.
No, może wyłączę go. No, także to by było dzisiaj e, wszystko w dzisiejszym odcinku. E, dajcie znać, jeżeli wam się spodobało i chcecie e, kolejne testy jakichś motocykli. E, myślę, że coś w tym temacie będziemy działać. No i co, standardowo łapki w górę, suby, zostawcie jakiś komentarz, zostawcie coś po prostu po sobie. I tyle, no, siemka.